Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza medytacja będzie związana z przyjemną, kojącą wizualizacją. Ma na celu odpuszczenie lęku i stresu. Możesz praktykować ją w dowolnej pozycji z wyprostowanymi plecami, o dowolnej porze dnia. Na początek delikatnie zamknij oczy. Zacznij spokojnie i powoli oddychać. Wdech i wydech przez nos. Postaraj się policzyć sekundy każdego Twojego wdechu i wydechu. To pomoże Ci skupić się na sobie. Teraz to Ty jesteś ważny. Możesz wrócić do naturalnego rytmu oddechu. Teraz wyobraź sobie, że stoisz na skraju pięknego lasu. Zwróć uwagę na rodzaj drzew, kolor ich liści, kolor pni. Zauważ ścieżkę prowadzącą w głąb lasu i zacznij spokojnie iść do przodu. Podczas tej wędrówki rozejrzyj się dokoła. Wsłuchaj się w spokój otaczającej cię przyrody. Usłysz szum drzew dobiegający z góry.
Zwróć uwagę na wierzchołki drzew, jak wysoko sięgają. Między nimi zauważ skrawek błękitnego nieba. Wsłuchaj się w szmer lasu. Usłysz stukanie dzięcioła i śpiew leśnego ptaka. Usłysz delikatny trzask nadeptywanych gałązek leżących pod twoimi stopami. Zauważ szyszki, które spadły z pobliskiego drzewa. Zwróć uwagę na kobierce miękkiego mchu, bujne zielone paprocie i drobne leśne kwiatki. Doceń piękno tego miejsca. Poczuj wdzięczność, że świat składa się również z takich cudownych miejsc. Oddychaj cudownie świeżym, leśnym powietrzem. Jesteś tu i teraz. To chwila dla ciebie. Ścieżka prowadzi cię prosto do uroczego zakątka. To piękna leśna polana, porośnięta bujną trawą. Oświetlają ją promienie słońca, a ty czujesz, jakby to miejsce zapraszało cię do wypoczynku. Usiądź na trawie i poczuj, jak bardzo ci tu wygodnie, jak przyjemnie.
Rozejrzyj się dokoła. Odpręż się i obserwuj. Nie wszystko wymaga natychmiastowej reakcji. Czasem warto zwolnić, zatrzymać się na chwilę i po prostu obserwować. Twój umysł odpowie na większość pytań, jeśli nauczysz się relaksować i czekać na odpowiedź. Dzięki chwilom takim jak ta, uświadomisz sobie, co się dzieje w twoim ciele, w twoich uczuciach, w twoim umyśle i w otaczającym cię świecie. Do wszystkiego możesz podejść ze spokojem i dobrą energią. Masz je w sobie. Dasz sobie radę ze wszystkim. Weź kilka głębokich wdechów przez nos i wydechów ustami. Delikatnie otwórz oczy. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.